Zainteresowanie znacznie przerosło oczekiwania organizatorów. Chętnych do obejrzenia Monster Truck Stunt Show, widowiska kaskaderskiego, które odbyło się 1 czerwca na placu przy ulicy Słowackiego, było tylu, że impreza rozpoczęła się ze znacznym opóźnieniem.
Europie specjalista motocrossu.
Jednak kiedy grupa kaskaderska Traber, w której skład wchodzą członkowie niemieckiej rodziny o tym nazwisku, w końcu rozpoczęła swój pokaz, chyba nikt nie żałował czasu odstanego w kolejce.
Marvin Traber, specjalista crash testów i motocrossu. Szef grupy Willy Wundergarten. To właśnie ten człowiek zastępował Jamesa Bonda. Nasza taksówka będzie musiała chyba zrobić dwa kursy. Zapraszamy na pokład. No ciekawe. Cztery piękne dziewczyny na pokładzie, za kierownicą Marvin Traber. Brawa tym razem dla odważnych dziewczyn. Dziewczyny, dla was te brawa, pomachajcie publiczności. Dyskoteka z fajerwerkami. I duże brawa dla dziewczyn. Na dwóch kołach też można. Zobaczymy, czy uda się przejechać pełną długość. Tak też można prowadzić kłada, jasne. Czy wszystko jest w porządku? Tak się czuje Nikolas. Z tego co widzę, proszę Państwa, próba udana. Duże brawa, Nikolas Traber. Nikolas Traber. Za chwilę Damian spróbuje jechać jak najwolniej. Ważny jest tutaj każdy najdrobniejszy ruch kierownicą, ważny jest balans ciałem. Proszę zobaczyć, samochód momentami prawie, prawie stoi w miejscu. Damian musi brać pod uwagę nierówności terenu.
Trzymajmy za niego kciuki. Niebezpieczny jest również moment wyjścia i wejścia. Jest już na górze Nikolas. Nikolas, chowaj się, trasa się kończy. I uwaga! Gaz, gaz! Odległość zaliczona, proszę Państwa! No niestety tym razem zabrakło prędkości. Jak on stamtąd wyjdzie? Wyszedł! Damian Traber wyszedł z kierownicą, proszę Państwa. No niestety układ kierowniczy odmówił już posłuszeństwa. No niestety nie udało się wykonać pełnego obrotu, ale myślę, że równie efektownie. Czy wszystko jest w porządku? Marvin Traber czuje się dobrze. Duże brawa, Marvin Traber! Marvin Traber i Kegel Crash. Marvin Traber. I uwaga, Fastest Action na tarciu. I o to chodzi, tak jest. Fastest Action na tarciu, o to chodzi. Tak jest. Jak Państwo widzą, na tak niewielkim placu naprawdę trzeba być mistrzem, żeby manewrować monster truckiem.
Po zakończeniu pokazu tytułowe monstrualne auto zostało oblężone przez tłumy widzów, którzy chcieli się z nim sfotografować. My w tym czasie porozmawialiśmy z bohaterami imprezy.
Podróżujemy od miasta do miasta z kaskaderami. Nie są to żadni nowicjusze, wykonują swoją profesję od bardzo wielu lat. Młodzi kaskaderzy zastąpili tych starszych, którzy wcześniej, kiedyś jeszcze x lat temu, byli linoskoczkami najzlejszymi w świecie. Czasy się zmieniły, teraz zajmują się kaskaderką samochodową. Odwiedzamy polskie miasta, nasza impreza cieszy się sporym zainteresowaniem. W Polsce nie brakuje miłośników motoryzacji. Odwiedza nas sporo rodzin, są to całe rodziny, bo i dzieci się również interesują motoryzacją. Postanowiliśmy odwiedzić Wrześnię. Jesteśmy bardzo zaskoczeni zainteresowaniem imprezą. Gdybyśmy chociaż trochę wiedzieli na ten temat, oczywiście byśmy na drugi dzień zostali. No niestety ograniczał nas tutaj dosyć sporo rozmiary placu, ale myślę, że większość tych efektownych rzeczy udało się wykonać.
First of all, I must ask you, why the hell are you doing this?
Przede wszystkim muszę cię zapytać, dlaczego ty to robisz?
Because there are better ways to earn money.
Przecież są lepsze sposoby na zarabianie pieniędzy.
It's my life, and I can't imagine another way to earn money because nothing matches to such fun.
To jest moje życie. Nie potrafię sobie wyobrazić innego sposobu na zarabianie pieniędzy. Nic innego nie sprawia mi takiej frajdy.
What can you tell about Polish public?
Co możesz powiedzieć o polskiej publiczności?
Polish public is <clears throat> a great public because they are really fans.
Polska publiczność jest wspaniała. To prawdziwi fani.
The audience is great and they are still in the stunts.
Zwłaszcza tutejsza widownia jest świetna. Ciągle uważna, czuje się od nich dobrą energię.
You hear good feedback of them.
Skąd bierzecie samochody do niszczenia?
From where do you take the cars to destruct?
From recycling center normally.
Przeważnie ze złomowisk. Czasami bierzemy je od prywatnych, lokalnych właścicieli.
Sometimes we take cars from private or local owners, and then when we finish, we give it to the recycling.
Po wszystkim oddajemy je z powrotem na złomowiska.
This whole thing, is it deadly dangerous or just dangerous?
Czy cała ta sprawa jest śmiertelnie niebezpieczna, czy tylko niebezpieczna?
Just dangerous, because after the years you become a little of routine, and then you know where are the dangers, and then you do, when you prepare the jump, the stunt, you do everything to take care.
Tylko niebezpieczna. Tylko. Ponieważ po latach człowiek wchodzi w rutynę. I wtedy się wie, gdzie jest niebezpieczeństwo. Kiedy przygotowujemy pokaz, robimy wszystko, żeby się zabezpieczyć. A właściwie jak mamy to nazywać?
How do you call it? Is it a sport, a circus, a show?
Czy to jest sport, cyrk, przedstawienie?
It's a show.
To przedstawienie.
It's a show.
Po prostu przedstawienie.
Nie było źle. Myślałem, że coś będzie więcej raz z tych Monster Trucków, więcej pokazu, ale jeden pokaz, dwa ogólnie, nie?
Ale pierwszy raz pan w życiu coś takiego widział?
Oczywiście pierwszy raz.
A bał się pan w którymś momencie?
No nie, raczej nie.